Tomasz był wśród najbogatszych ludzi w Warszawie, ale każdego poranka nie mógł wstać z łóżka. Przez 36 lat nosił w sobie sekret, który był cięższy niż cały jego majątek. Depresję, która nie znała miłosierdzia. Małgorzata, jego żona przez 3 dekady, nie miała pojęcia, że mężczyzna, którego uważała za dyrektora zwykłego biura, kierował całym warszawskim bankiem. Ale złamana rzecz, którą odkryła tego fatalnego wieczoru w 1985 roku, była dużo bardziej zatrważająca niż kłamstwo o pracy. Każdego ranka Tomasz wstawał z łóżka jak robot, który otrzymał rozkaz. Bez duszy, bez myśli. Jego ręce drżały, gdy zapinał guziki szaro-niebieskiego garnituru, kupionego od projektanta na Piotrkowskiej w Warszawie. Zapach jego kolonii, tego samego Lancôme, które nosił od lat, mieszał się z zapachem strachu potu, który nie chciał zniknąć, choć brał prysznic każdego poranka. Małgorzata przygotowywała śniadanie w ich mieszkaniu w Pirase, zawsze to samo. Chleb żytni, masło, ser, dżem z czarną porzeczką. Nigdy nie pytała, co robi w biurze. Nigdy nie pytała zbyt wiele. Kochanie, śniadanie gotowe, mówiła Małgorzata z kuchni, jej głos niosąc tę polską czułość, którą nabywa się po latach małżeństwa. Tomasz całował ją w policzek. Zawsze tę samą czułość, tę samą pozycję, ten sam brak uczucia w jego oczach, który, jeśli by na niego spojrzała, zobaczyłaby. Ale nie patrzyła. Może nie chciała widzieć. Sekretarka Irena, kobieta w ciągu połowy pięćdziesiątki, która pracowała w jego gabinecie od 20 lat, wiedziała. Zawsze wiedziała. Widziała, jak Tomasz przychodzi do pracy o 7 rano, jak siedzi za biurkiem bez ruchu przez godziny, jak jego ręce drżą, gdy podpisuje dokumenty, a jego głos, kiedy w ogóle mówi, brzmi jak szept ducha. Irena nosiła kawę do jego gabinetu i mówiła: Panie dyrektorze, może pan napije się kawy? Używając jego tytułu w sposób, który zawsze był ostrożny, jakby bała się złamać coś, co już było złamane. Depresja Tomasza rozpoczęła się w 1980 roku, zaraz po tym, jak awansował na stanowisko dyrektora. Wtedy był młody, pełen marzeń, a świat wydawał się pełen możliwości. Ale coś się stało. Może był to ciężar odpowiedzialności, może genetyka, może polska dusza, która tę chorobę niosła jak dziedzictwo. I depresja osiadła na jego piersi jak zmora nocna, która nigdy go nie opuściła. Jego dzieci, Stanisław, który miał teraz 32 lata, i Anna, którą było 29, nigdy nie widziały swojego ojca takiego, jaki naprawdę był.
Widzieli mężczyznę, który przychodzi do domu, czyta gazetę, czasem bierze ich do parku w Pirasę. Nigdy nie widzieli nocy, kiedy Tomasz leżał na łóżku i nie mógł oddychać, kiedy jego serce biło szaleńczo, a jego myśli były czarnymi ptakami, które kłuły go w czaszkę. Ale tego pamiętnego wieczoru, dnia, który zmienił wszystko, Tomasz nie wrócił z pracy. O 8 wieczorem Małgorzata zadzwoniła do jego biura. Irena podniosła słuchawkę i powiedziała cicho: Pani Małgorzato, pan dyrektor wyszedł pół godziny temu. Tomasz nie był w domu o 9:00. O 10:00 Małgorzata zabrała kurtkę i pojechała szukać go. Instynkt matki, instynkt żony, który mówił jej, że coś strasznego się stało. Znalazła go w szpitalu psychiatrycznym na Nowolipkach w Warszawie, siedzącego na plastikowym krześle, ubranego w ten sam szary garnitur, z krawatem zaciśniętym wokół szyi. Jego oczy były puste, jak oczy człowieka, który właśnie wrócił z piekła. Pielęgniarze powiedzieli, że przyszedł sam, że powiedział, że nie może oddychać, że jego serce biło za szybko, że boi się umrzeć. Tomasz, co się dzieje? Zapytała Małgorzata, chwytając jego ręce. Wtedy on pękł. Wszystko. 36 lat kłamstwa, 36 lat udawania, 36 lat noszenia maski rozsypało się jak domek z kart. Siedział na tym krześle i płakał po raz pierwszy od lat, a z jego ust wylewały się słowa, które przemieniły jej całe życie. Nie pracuję w dziale finansów, szeptał. Kieruję całym bankiem. 36 lat. 36 lat depresji, Małgorzato. Każdego dnia chcę umrzeć. Każdego dnia budzę się i myślę, że to koniec. Nie mówię ci, bo bałem się, że odejdziesz, że dzieci czci mnie będą. Małgorzata siedziała obok niego, słuchając słów, które przemieniały jej całą rzeczywistość. Jej świat, świat, w którym jej mąż był zwykłym analitykiem, świat, w którym byli zwykłą warszawską rodziną, rozsypywał się. Ale w tym momencie, patrząc na swojego mężczyznę, który był złamany, który wreszcie się przyznał, poczuła coś, co mogło zmienić wszystko. Jutro idziemy do psychiatry, powiedziała ona. I te słowa były jak błogosławieństwo. Nie będę słuchać twoich wymówek. Przez 1980 lat byłeś silny dla mnie. Teraz ja będę silna dla ciebie. Ale musisz mi obiecać, że będziesz się leczyć. Obiecaj mi. Tomasz patrzył na swoją żonę i widział coś, czego nigdy wcześniej nie widział. Że miłość nie jest o perfekcie, ale o pozostaniu. Psychiatra w Warszawie, doktor Stanisław Wójcik, miał biuro na ulicy Nowy Świat, starej warszawskiej ulicy, gdzie przeszłość mieszała się z teraźniejszością.
Jego gabinet pachniał starością, drewnem, książkami i czymś, co mogło być wspomnieniami tysięcy pacjentów, którzy przyszli do niego złamani. Tomasz siedział tam z Małgorzatą, obok niego, jej ręka trzymająca jego rękę, pierwszy raz w 1985 roku pozwolił sobie być słabym przy innych niż w szpitalu. Od kiedy zaczęła się depresja? Zapytał doktor Wójcik, pisząc coś na papierze. Tomasz musiał myśleć. Musiał wrócić do 1980 roku, do dnia, kiedy otrzymał stanowisko dyrektora. Wtedy, powiedział cicho, wtedy wszystko się zmieniło. Myślałem, że będę szczęśliwy. Myślałem, że pieniądze to lekarstwo. Ale depresja nie interesuje się pieniędzmi. Doktor Wójcik słuchał, nie przerywając, bo wiedział, że słuchanie jest pierwszym lekiem. Tomasz opowiadał o nocach, kiedy nie mógł zasnąć, o porankach, kiedy nie mógł wstać, o dniach, kiedy siedział w swoim biurze i liczył minuty do domu, o tym, jak każdego dnia nosił maskę i jak ta maska stała się częścią jego twarzy, o tym, jak bał się mówić Małgorzacie, bo w Polsce, w tej Polsce lat 80. i 90., mężczyzna, nie mówiąc o słabości, mężczyzna ma być silny, mężczyzna ma pracować, mężczyzna nie ma prawa być chory, jeśli nie ma złamanej nogi. Wiesz pan, ile procent polskich mężczyzn nigdy nie mówi o depresji? Zapytał doktor Wójcik, patrząc na Tomasza. 87%. 87. Oni myślą, że przyznanie się do choroby psychicznej to przyznanie się do porażki. Ty, panie Tomaszu, właśnie zrobiłeś coś, czego 87% polskich mężczyzn nigdy nie będzie miało odwagi zrobić. Przyznałeś się. Leczenie rozpoczęło się od leków. Sertralin, który Tomasz brał każdego poranka z czaszką pełną sprzeczności. Każda tabletka była jak przyznanie. Przyznaniem przed samym sobą, że jest chory, że potrzebuje pomocy. Psychoterapia odbywała się 2 razy w tygodniu, a Tomasz opowiadał doktorowi Wójcikowi o tym, jak siedzi w biurze przez 8 godzin, nie robiąc nic oprócz oddychania, nie robiąc nic oprócz liczenia minut. Ale coś niezwykłego się stało. Kiedy Tomasz zaczął się leczyć, kiedy przestał pretendować, że wszystko jest w porządku, jego bank zaczął się kołysać. Bez jego mikroskopijnego nadzoru, bez jego obecności, nawet jeśli ta obecność była tylko fizyczna, konkurenci wyczuli krew w wodzie. Inwestycje, które kontrolował, zaczęły tracić wartość. Umowy, które podpisał, zaczęły się rozpadać. Partnerzy biznesowi, którzy zawsze się do niego uśmiechali, zaczęli szeptać za jego plecami. Irena, jego sekretarka, przychodziła do jego biura i mówiła: Panie dyrektorze, pan Rosiński z konkurencji dzwonił 8 razy dzisiaj.
Tomasz siedział za biurkiem i patrzył na papier, nie słuchając słów. Jego myśli były gdzie indziej. Może w przeszłości, może w przyszłości. Na pewno nie w teraźniejszości. Bank, który zbudował przez 36 lat, zaczynał spadać. Jeśli słuchasz tej historii, wiedz, że to jest historia dla ciebie, dla każdego, kto kiedykolwiek nosił maskę, kto kiedykolwiek ukrywał ból za uśmiechem. Subskrybuj nasz kanał, bo ta historia się właśnie komplikuje. Włącz dzwoneczek powiadomień, bo to, co się stanie dalej, zmieni wszystko. A w komentarzach napisz, czy kiedykolwiek kogoś kochałeś wystarczająco, aby zostać, kiedy wszystko się sypało? Czy byś się trzymał? Małgorzata nie zwracała uwagi na upadek banku. Wszystko, na czym jej zależało, to to, aby jej mąż chodził do lekarza, aby brał leki, aby każdego dnia powoli, krok po kroku wracał do życia. Kiedy Tomasz siedział na kanapie i patrzył w nic, ona brała jego rękę. Kiedy miał zły dzień, a miał ich wiele, ona mówiła mu, że następny dzień będzie lepszy. Nigdy nie obiecała, że wszystko będzie dobrze. Po prostu obiecała, że będzie z nim. Doktor Wójcik powiedział Tomaszowi po 3 miesiącach leczenia, że depresja, którą nosił przez 36 lat, nie zniknie w ciągu tygodnia czy miesiąca. To jest maraton, panie Tomaszu, a nie sprint, powiedział. Ale jeśli będziesz się trzymać, jeśli pozwolisz sobie być słabym, wtedy stajesz się silniejszy niż kiedykolwiek mogliście być. Tomasz patrzył na swojego psychiatrę i po raz pierwszy w 90 lata życia uwierzył, że może być inaczej. Pół roku później, w 1985 roku, Tomasz wrócił do swojego biura po porannej wizycie u doktora Wójcika. Lekarstwa zaczynały działać. Nie było to cudowne uzdrowienie, nie było to magiczne rozwiązanie, ale było coś, co mogło się nazwać przebłyskiem. Jego ręce drżały mniej, jego serce przestało szaleć podczas porannego wstawania. Małgorzata mówiła mu, że wygląda lepiej, że wrócił jej mąż, choć nie całkowicie, może nigdy całkowicie. Ale bank, Warszawa Ańskiego Banku, którego Tomasz budował przez 36 lat, teraz leżał na łóżku szpitalnym, umierając powoli, jak pacjent, który traci krew kroplę za kroplą. Inwestycje spadły o 40% w ciągu 6 miesięcy. Umowy z wielkimi bankami międzynarodowymi rozpadły się. Konkurenci, ci sami mężczyźni, którzy zawsze go szanowali, teraz się go obawiał, bo wiedzieli, że jest słaby.
Pan Rosiński z konkurencyjnego banku zaproponował przejęcie. Pan Lewandowski z innego domu maklerskiego zaczął kupować akcje. Wszyscy czekali, aż Tomasz upadnie całkowicie, aż się przyznał do porażki. Irena przygotowywała kawę w jego biurze każdego ranka i widziała, jak jej szef, ten człowiek, który przez 36 lat był nieprzemienny, teraz patrzył na świat inaczej. Nie patrzył z lękiem, ale z pewną obojętnością, którą rodzi zdrowie psychiczne. Rzeczy, które kiedyś go przenikały, teraz były tylko rzeczami. Wiesz pan, co nikt ci nie powie o prawdzie? Że ona rzadko bywa czarna lub biała. Rzadko bywa złą lub dobrą. Najczęściej jest po prostu ludzka. I Tomasz, gdy stał w swoim biurze, patrzył na grafiki pokazujące spadek jego imperium, wtedy pojął coś, co zmienić by miało jego życie. Że najgorsze, co może się stać, to nie porażka, ale uświadomienie sobie, że porażka to może być wyzwolenie. Tomasz wziął telefon i zadzwonił do swojego brata Sławomira w Krakowie. Sławomirze, powiedział, chcę ci powiedzieć coś, czego nigdy ci nie powiedziałem. Jego brat, ten sam mężczyzna, który zawsze uważał go za którego niż on sam, który martwił się, że jego bogaty brat czymś poświęcił, słuchał w milczeniu. Jestem chory. Przez 36 lat. Mój bank pada, ale po raz pierwszy czuję się żywy. W biurze przysiadł się do Ireny. Ireno, powiedział, dziękuję ci za 20 lat, ale myślę, że bank będzie musiał być sprzedany. To nie twoja wina, to moja wina, moja choroba, moja słabość. Irena, ta kobieta, która przez 20 lat widziała go każdego dnia, po raz pierwszy płakała w biurze. Panie dyrektorze, powiedziała, pan nigdy nie był słaby, pan był tylko sam. Ale teraz, patrząc na pana, widzi pani, że wreszcie pan nie jest sam. Spotkanie Rady Dyrektorów odbyło się w pierwszą środę lipca w 1985 roku. Członkowie Rady czekali, wszyscy wiedzieli, że Tomasz będzie musiał przyznać porażkę. Ale kiedy wszedł do sali konferencyjnej, nie wyglądał jak człowiek, który przegrywa. Wyglądał jak człowiek, który został odnaleziony. Panowie, powiedział Tomasz do rady, proponuję sprzedaż banku. Konkurencja już robi interesy. Giełda pada. Ale, i tu jest ważne, chciałbym, żeby pracownicy, którzy pracowali ze mną przez te lata, mieli bezpieczne przyszłości. To jest warunek. Pan Rosiński, który czekał na tę chwilę przez 6 miesięcy, uśmiechnął się. Zgodziliśmy się, powiedział. Będziemy dbać o pracowników. Ty powinieneś iść na emeryturę, Tomaszu. Wyglądasz, jakbyś tego potrzebował. Tomasz nie sprzeciwił się. Po raz pierwszy w swoim życiu dorosłym pozwolił sobie zaakceptować porażkę. Nie jako porażkę, ale jako drzwi, które się otwierają.
Małgorzata czekała na niego w domu w Pirasę tego wieczoru. Zamiast złych wiadomości, zamiast paniki, zamiast rozpaczy, powiedział jej coś, co zmieni resztę ich życia. Bank jest sprzedany. Zostało 7 milionów złotych i jestem zdrowszy niż byłem w ciągu 36 lat. Małgorzata przytrzymała jego twarz w swoich dłoniach i powiedziała coś, co tylko ona mogła powiedzieć. Wiedziałam, że będzie dobrze. Zawsze wiedziałam. Pierwszy tydzień poza pracą był najtrudniejszy. Tomasz obudził się o 6 rano. Zwyczaj 20 lat już nie zniknie, nawet jeśli człowiek chce. Siedział na krawędzi łóżka, patrzył na Małgorzatę śpiącą obok niego i poczuł coś, co możliwe było zapomniane. Strach. Nie strach przed pieniędzmi, bo 7 milionów leżało na koncie bankowym. Strach przed sobą samym. Strach, że teraz, kiedy praca się skończyła, kiedy maska spadła, będzie musiał stanąć twarzą w twarz z człowiekiem, którym był naprawdę. Doktor Wójcik siedział w swoim gabinecie na ulicy Nowy Świat i powiedział mu: Panie Tomaszu, wiele osób myśli, że depresja pojawia się, gdy tracimy coś ważnego, ale czasami pojawia się, kiedy tracimy powód do tego, aby coś pretendować. Tomasz siedział na fotelu i słuchał tego starszego mężczyzny, który przez 6 miesięcy nauczył go żyć. Praca była twoją maską. Teraz musisz nauczyć się żyć bez niej. Small rzeczy, rzeczy, które przez 36 lat ignorował, zaczęły się pojawiać. Stanisław, jego syn, przyniósł go do swojego gabinetu lekarskiego w Warszawie. Ojcze, powiedział, patrząc na niego w oczy, coś, czego nigdy nie robił przed. Byłem taki zły na ciebie przez wiele lat. Myślałem, że nie masz czasu dla mnie, ale teraz rozumiem. Ty byłeś chory, tylko nie chciałeś nam powiedzieć. Anna, jego córka, napisała do niego list. List pisany na papierze, nie wysłany e-mailem, bo czasami stare rzeczy są bardziej ważne. List mówiący: Kochany ojcze, nigdy nie myślałem, że będę kiedykolwiek dumna z tego, że jesteś słaby, ale jestem. Jestem dumna, że miałeś odwagę być szczerą. Small rzeczy stały się dużymi rzeczami. Gdy Tomasz i Małgorzata siedli przy kolacji, zwykły obiad, piekarnia żytnia z masłem i serem, Tomasz powiedział: Małgorzato, przepraszam za 36 lat. Małgorzata wzięła jego rękę i powiedziała: Nie przepraszaj, po prostu bądź tutaj. To wszystko, czego chciałam.
Ale tutaj pojawia się pytanie, które musimy sobie zadać wszyscy. Musimy się zastanowić, patrząc na historię Tomasza i Małgorzaty. Co jest warte więcej? 7 milionów złotych i życie pełne bólu, czy nic oprócz miłości i pokoju? I jeśli już wiesz odpowiedź, jeśli już czujesz, co się stało w tym momencie, napisz w komentarzach. Bo ta historia, ta historia człowieka, który znalazł szczęście, gdy stracił wszystko, to jest historia każdego z nas. Tomasz zabrał Małgorzatę do Krakowa, aby spotkać się z bratem Sławomirem. Sławomir, ten mężczyzna, który przez lata uważał swojego brata za Boga, bo zarabiał więcej pieniędzy, bo miał większy dom. Teraz patrzył na swojego brata i widział coś innego. Widział człowieka, który wrócił do życia. Tomaszu, powiedział Sławomir, siedząc przy kawie w kawiarni na rynku głównym, kiedy byliśmy młodzi, myślałem, że zarabianie pieniędzy to było wszystko. Ale patrząc na ciebie teraz, myślę, że wszystko, co naprawdę liczy się, to to, że jesteś tutaj, że żyjesz. Tomasz pracował jako doradca dla pacjentów z depresją. Nie zarabiał pieniędzy, 7 milionów starczało. Zamiast tego robił coś, co nigdy nie robił w swoim życiu pracy. Słuchał. Słuchał mężczyzn, którzy nosili maski. Słuchał kobiet, które się martwiły o swoich mężów. Słuchał ludzi, którzy chcieli umrzeć, ale nigdy nikomu tego nie powiedzieli. Pierwsza rocznica opuszczenia pracy, pierwsza rocznica, kiedy Tomasz znowu zaczął żyć. Małgorzata zabrała go do parku Łazienki w Warszawie. Siedzieli na ławce, patrzyli na łabędzie i Tomasz powiedział: Kiedy byłem dyrektorem, myślałem, że to jest wszystko. Myślałem, że stanowisko i pieniądze to jest miłość, ale to jest miłość. To, że tu siedzi, że trzymasz moją rękę. W następnych latach, latach, które byłyby ostatnimi rokami jego życia, ale nie były, Tomasz i Małgorzata chodził do Krakowa 5 razy w roku. Odwiedzili każde miasto w Polsce, które zawsze chcieli zobaczyć. Zjadł każdy rodzaj polskiego ciasta, którym nie pozwolił sobie cieszyć przez 36 lat. Przytulał swoich wnuków, wnuków Stanisława i Anny, i nauczał ich jedną rzecz, że być silnym oznacza pozwolić sobie być słabym. 7 milionów złotych, które Tomasz zarobił przez całe swoje życie pracy, okazało się być najmniejszą wartością, którą posiadał. Rzeczywista wartość, rzeczywiste bogactwo było to, że wrócił do życia, że mógł przytulić swoją żonę bez drżących rąk, że mógł patrzeć na swoich wnuków bez czarnych chmur nad głową, że mógł być, tylko być, bez pretendowania.
35 lat później, w 1999 roku, Tomasz i Małgorzata siedli na tej samej ławce w parku Łazienki, gdzie siedli dokładnie 35 lat temu, pierwszego dnia jego nowego życia. Tomasz miał teraz 71 lat. Jego włosy stały się całkowicie siwe. Jego skóra pracuje pomarszczona liniami czasu, ale jego oczy, te oczy, które kiedyś były puste, teraz błyszczały czymś, co można nazwać tylko szczęściem. Małgorzata trzymała jego rękę. Jej ręka była drobna, stara, ale niesamowicie silna. 35 lat temu powiedziała mu, że będzie silna dla niego. I była. Każdego dnia, przez każdy ranek, przez każdy wieczór, przez każdy moment, kiedy demony próbowały go powrócić. Stanisław, ich syn, był teraz doktorem psychiatrą i prowadził klinikę w Warszawie specjalizującą się w depresji. Jego gabinet pachniał podobnie do gabinetu doktora Wójcika, starością, papierem i czymś, co mogło być nadzieją. Każdy pacjent, który przychodzi do niego, słyszy historię o swoim ojcu, o mężczyźnie, który przez 36 lat nosił maskę i o dniu, kiedy maska spadła. Wszyscy pacjenci piszą do Stanisława listy: dzięki ci za to, że pokazałeś nam, że jest możliwe. Anna, ich córka, napisała książkę. Książkę o depresji w Polsce, o mężczyznach, którzy nie mówią, o żonach, które słuchają, o miłości, która przytrzymuje nawet kiedy wszystko pada. Książka stała się bestsellerem. Na okładce jest zdjęcie Tomasza i Małgorzaty, tego samego zdjęcia z parku Łazienki, zrobionego 35 lat temu. Doktor Wójcik zmarł w 1990 roku. Tomasz przyszedł na jego pogrzeb i powiedział czemuś, co zmienił swoje życie. Ten człowiek, ten stary psychiatra, nauczył mnie, że słabość nie jest porażką. Nauczył mnie, że depresja nie definiuje człowieka. Nauczył mnie, że być silnym oznacza pozwolić sobie być złamanym. Na pogrzebie siedziało 6000 ludzi, pacjentów, rodzin, ludzi, których doktor Wójcik uratował w ciągu 40 lat. 7 milionów złotych, które Tomasz zarobił w banku, okazało się być najmniejszą rzeczą, którą posiadał. Myślę, że to jest ważne. Myślę, że świat musi wiedzieć, bo wszyscy myślimy, że pieniądze to jest odpowiedź. Wszyscy myślimy, że stanowisko i prestiż to jest szczęście. Ale Tomasz, ten człowiek, który stracił wszystko, znalazł więcej niż kiedykolwiek miał.
W ostatnich latach swojego życia Tomasz napisał list. List dla każdego z jego wnuków. Dla każdego z nich osobny list, który mówił: jeśli kiedykolwiek będziesz czuł się złamany, jeśli kiedykolwiek depresja cię dopadnie, jeśli kiedykolwiek skapitulujesz, pamiętaj o mnie. Pamiętaj, że twój dziadek był królem, a stał się człowiekiem. I bycie człowiekiem jest o wiele lepsze. Może najważniejsza rzecz, którą musimy zrozumieć, to ta, że historia Tomasza nie jest o upadku. To nie jest historia o mężczyźnie, który stracił wszystko i znalazł się w ruinach. To jest historia o człowieku, który znalazł siebie, właściwie siebie w ruinach. To jest historia o tym, że czasami musisz stracić wszystko, aby znaleźć to, co naprawdę ważne. To jest historia o miłości, nie romantycznej miłości, ale miłości, która patrzy na ciebie, kiedy jesteś złamany i mówi: pozostanę. Tomasz wciąż mieszka w Pirase, w tym samym mieszkaniu, w którym mieszkał przez 60 lat. Codziennie rano wstawał, teraz ma 81 lat i całuje Małgorzatę. Codziennie chodzimy do parku Łazienki. Codziennie siedział na ławce i czekał, aż ludzie, czasem są to ludzie, którzy go znali w banku, czasem są to przypadkowe osoby, rozpoznają go. Ty jesteś tym dyrektorem banku, mówią. Ja jestem, odpowiada Tomasz, ale już nie jestem dyrektorem, jestem mężem, jestem ojcem, jestem dziadkiem i po raz pierwszy, po raz pierwszy jestem sobą. A tutaj pojawia się ostateczne pytanie dla każdego z was, którzy słuchacie tej historii. Pytanie, które zmienia wszystko. Czy byś robić to, co zrobiła Małgorzata? Czy byś stanął obok człowieka, który ci skłamał, jeśli byś wiedział, że to kłamstwo było kłamstwem miłości? Czy byś go opuścił? Czy byś walczył? Czy byś go uratował? Czy byś pozwolił mu się utopić? Bo Tomasz znalazł odpowiedź. Odpowiedź to była Małgorzata. Odpowiedź to było słowo zostanę.